Hej, hej! Witam w wyczekiwanym odcinku. Jest on wyczekiwany zarówno przez Was, jak i przeze mnie, ponieważ e, wiele osób już czekało na e, zwyklaczek w formie kardiganu. E, tym bardziej, że dosyć wcześnie go pokazałam. Tu jest mój prototyp, który wykonałam z ręcznie farbowanego merino, z takiego grubaska. E, niestety to merino już nie jest dostępne. Dlatego zrobiłam też inne wersje. Nie ma tu jeszcze tylko jednego, jednego sweterka, bo już by się nie zmieścił w kadrze, ale pokażę Wam na przebitkach. E, bardzo często noszę ten, e, właśnie ten sweterek. E, te są <clears throat> dwa nowe, które zrobiłam w celu sprawdzenia i dopasowania różnych innych włóczek, gdyż to merino było już niedostępne, dlatego e, takim wzorcem dla tego modelu będą te dwa egzemplarze, a nie właśnie ten, mimo że ten wzór możecie wydziergać z dowolnej włóczki, z której osiągniecie próbkę. Mam tu przed sobą wzór, słuchajcie, i tu jest taka e, nowość u mnie. Pierwszy raz to zastosowałam, a widziałam to już u innych projektantek i byłam ciekawa, jak to wyjdzie, a na testach wyszło właśnie fajnie. Słuchajcie, inna jest próbka dla rozmiaru X S i S, a inna dla pozostałych rozmiarów. Tutaj mamy do dwa X L rozmiary. Dla rozmiaru X S i S mamy próbkę dwadzieścia oczek na dwadzieścia osiem rzędów, a dla reszty rozmiarów, czyli M L, tu są łączone, ponieważ to jest luźny fason, dla rozmiaru M L i X L, X X L to jest próbka osiemnaście oczek na dwadzieścia cztery rzędy, czyli taka sama jak w poprzednich zwyklaczkach, ale nie zalecam tutaj y, używania włóczki takiej jak w poprzednich zwyklaczkach. Tam była włóczka y, skarpetkowa, czyli fingering z kid silkiem, która dawała bardzo luźną, taką przewiewną, y, wręcz taką lekko, może nie prześwitującą, ale taką dzianinę z powietrzem. Y, I to się nie nadaje na kardigan. Sama sprawdziłam, słuchajcie, tak lekka dzianina nie udźwignie plisy z guzikami. Chyba że chcecie zrobić plisę bez guzików, no to można się nad tym zastanowić. Ale polecam tutaj użyć innych włóczek. Albo właśnie takiego merino, y, które ma, które ma w stu gramach dwieście metrów, albo y, włóczek, których użyłam ja. Y, Przedstawię Wam tutaj jeszcze jeden, wrzucę jeszcze jedno zdjęcie kardiganu, który zrobiłam po prostu tak freestyle'owo. On też nie jest we wzorze ujęty, ale pokażę Wam jako inspirację z podwójnej nitki Brushed Alpaca Silk. Zrobiłam taki bardzo długi kardigan z różnych kolorów.
E, tak, z podwójnej nitki i to się nadaje dla rozmiarów M L oraz, oraz tego największego X L i dwa X L, ponieważ właśnie e, dla tych rozmiarów osiągnie się próbkę osiemnaście oczek z podwójnej nitki Brush Alpaca Silk. Nie muszę dodawać, że ten długi kardigan uwielbiam po prostu, nie? Słuchajcie, to jest po prostu taki mój szlafroczek. Przejdźmy do tych takich wzorcowych modeli. Może najpierw ten, który mam na sobie. Wykonałam go z włóczki Flora i dwóch nitek Kid Silka. Czyli taka Flora, o taka, to jest numer dziesięć oraz dwie nitki Kid Silka. Sprawdzę numer, który użyłam, ponieważ nie zostało mi nic z niego. I tutaj Wam napiszę, jaki Kid Silk użyłam. Powiem Wam, że jestem mega zaskoczona z te, tym, jaka dzianina wychodzi z połączenia tych nitek. Nie robiłam tego z, po, z pojedynczym Kid Silkiem, ale myślę, że też będzie bardzo fajnie, tylko trzeba użyć mniejszych drutów. A ta dzianina, którą mam na sobie, pokażę Wam może z bliska jeszcze. Zobaczcie. Przecież to jest cudowne. Pomijam, że ten włos jest długi, ale zobaczcie, jak, jak jest nierównomier-, jak jest nierównomierny kolor dzięki tej jedwabnej nitki, która jest w Kid Silku, ponieważ ona nie jest taka całkiem granatowa, barwiona równo, tylko jest taka troszkę przecierana. I powiem Wam, że jak pokazywałam koleżankom ten sweter, to one były zachwycone właśnie jakością i w życiu nie mogły zgadnąć, jaka to jest włóczka. One myślały, że może jakieś właśnie merino. Mówią, kurczę, ale to jest taki błysk trochę, może jedwab jakiś. W życiu nie powiedziałyby, że to jest po prostu Flora od Dropsa. Także jest to wersja w miarę budżetowa. Troszkę te Kid Silki nam podbijają yy, koszt, ale nie jest też ich dużo, ponieważ potrzebujemy ich yy, tysiąc metrów. Także <laughs> ja to w metrach podaję, żeby nie na motki, żeby nie trzeba było przeliczyć, bo tak łatwiej Wam będzie nawet inną włóczkę sobie zamówić, jak będziemy miały tysiąc metrów, ale razy dwa, bo to jest podwójna nitka. Także raz, dwa, trzy. Także pięć kid silków. Nawet nie, to jest troszkę z zapasem, jeszcze próbka Wam z tego wyjdzie. No, yy, dziesięć, liczmy nawet dziesięć kid silków niech będzie. To jest jakieś dwieście trzydzieści złotych i jakieś grosze za Florę. Także za trzysta złotych macie naprawdę świetny sweter. Flora ma, to jest wełna i alpaka, ona ma też, ona ma taki sam metraż jak yy, to, <laughs> jak Kid Silk, czyli pięć moteczków Flory. Ja mówię o tym rozmiarze, który ja robiłam, M, M L.
Na ten większy trzeba dodatkowy motek. pięć moteczków tego, dziesięć moteczków tego i mamy piękny sweter. Oczywiście <laughs> pokazuję to inny kolor. Zrobiłam tutaj wykończenie również z flory, ale z jasnej takiej, o teraz, z jasno-szarej, z takim siwiutkim kid silkiem, żeby zrobić, bo nie chciałam kopiować zupełnie tego wzoru, chciałam troszeczkę go odróżnić. Jakie jeszcze włóczki, słuchajcie, możemy tu użyć? Bo wypisałam dużo różnych włóczek, zaraz przejdę do tego. Słuchajcie, dla rozmiaru X S i S Cotton Merino. Cotton Merino mamy tutaj, bo to jest próbka dwadzieścia oczek. To jest kolor dwadzieścia pięć. Połączyłam go z takim nietypowym kid silkiem, bo zobaczcie, tak one wyglądają ze sobą, a tak wyglądają w dzianinie. I fajnie ten zimny odcień kid silka przygasił tą rudość Cotton Merino. Także użyłam tutaj Cotton Merino numer dwadzieścia pięć, a Kid Silk numer trzydzieści. Ale wracając do włóczek. Rozmiar X S i S to tak. Cotton Merino bez Kid Silka. Drops Daisy, Drops Fiesta, Sandnes Garn Duo, Fonty Urga. I napisałam tutaj we wzorze nitka pojedyncza bez moheru lub włóczki skarpetkowe połączone z moherem. Czyli tutaj możemy właśnie zrobić y, takie połączenie włóczki fingering z jedną nitką moheru, ponieważ mamy tutaj w, y, próbkę dwadzieścia oczek w tym najmniejszym rozmiarze, a nie osiemnaście. I wtedy ta dzianina wychodzi bardziej zwarta i ona spokojnie sobie poradzi z plisą i z guzikami. Także tylko w tym najmniejszym rozmiarze. Y, pozostałe rozmiary jaka włóczka? Drops Cotton Merino plus Kid Silk, takie połączenie. Też nie jest to drogie połączenie, a dzianina wychodzi bardzo, no mega fajna. Też byłam zaskoczona, bo pierwszy raz na tej włóczce pracowałam chyba. Następnie Flora, tak jak tu użyłam Flora i dwie nitki Kid Silka. Mam jeszcze takie kolory Flory w swoich pudełkach i bardzo mnie kusi kardigan w tym kolorze. Taki, taki zwykły i to faktycznie jak ktoś powiedział, że kardigany, jak zobaczyły dziewczyny ten, no babciny, nie? No to w tym też będzie mega babciny, ale myślę, że on będzie piękny. To jest kolor zero siedem. Już będę babcia całkiem. E, także tak, Flora i dwie nitki Kid Silk. E, Drops Daisy również w takiej luźniejszej formie. E, Drops Fiesta plus Kid Silk. To Daisy też można tutaj użyć z Kid Silkiem. Też fajnie wyjdzie. Nawet sobie tutaj dopiszę, żeby, żeby Wam to dopisać.
Brushed alpaka silk podwójna nitka i inne włóczki o parametrach sto metrów w pięćdziesięciu gramach lub takie, z których uzyskasz wymaganą próbkę. To te, które teraz wymieniłam, tyczą się rozmiarów większych, tak? Tego od M do dwa X L. Swoje sweterki zrobiłam na drutach pięć milimetrów. Jedynie plisę i ściągacze robiłam na cztery i pół. Plisa jest dobierana, nie jest robiona w całości. Może ja zdejmę ten sweterek i będę Wam pokazywać. Jest. Sweterek jest robiony od góry raglanem. E, także bezszwowo. Oczywiście nie w okrążeniach, bo jest rozpinany. Plisa jest dobierana, ale tutaj tak ładnie można poprowadzić to dobranie oczek. Jak przyszywać guziki do swetrów, to pokazywałam na swoim Instagramie, ponieważ nie jest to takie oczywiste. Rękawy są proste, dopiero są... Tu jakiś paproszek mam. Rękawy są proste, dopiero tutaj zbierane są w ściągacz. Sweterek ma rzędy skrócone, dzięki temu, jak mam założony ten sweter, on mi w ogóle nie leci tak do tyłu. Bardzo dobrze leży na ramionach i mimo tego, że ma fason oversize'owy, to on nigdzie nie spada i właśnie nie, nie wraca na... nie cofa się do tyłu. Jeszcze Wam pokażę z bliska tę dzianinę. To jest cotton merino i troszkę wygnieciona, bo byłam na zdjęciach. Cotton merino i właśnie ten y, kid silk, który Wam pokazałam. Także tak się prezentuje z bliska dzianina z połączenia tych włóczek. Ubieraj się, Halinka. O. I powiem tak. <laughs> Ten sweterek zrobiłam chyba w marcu. Tak mi się wydaje, że w marcu i noszę go po prostu non-stop do jeansów. Fajnie wygląda założony na biały t-shirt. Czy on jest babciny, to zależy właśnie od tego, jak go wystylizujemy. Uważam, że, że nie jest, ale to kwestia gustu. Jest mięciutki, wygodny, taki właśnie do zarzucenia na co dzień. I o czymś Wam jeszcze chciałam powiedzieć i mi wyleciało z głowy. <laughs> To napiję się kawy. Natomiast te wersje z moherkiem, one już są takie bardziej, może nie eleganckie, bo trudno tu mówić o elegancji w takim wydaniu, to, to może nie, ale bardziej takie klasyczne. I one też fajnie wyglądają do jeansów, ale na przykład do nich już sobie założyłam jakiś naszyjnik z perełkami, e, czy właśnie jakiś taki srebrny, krótki i już one tak wyglądają e, bardziej, no nie zobowiązująco, bo jednak to, to nie, Ale jakoś tak klasycznie. Chociaż ten do zdjęć założyłam do kowbojek i kwiatowej spódnicy i też wyglądało to ciekawie. To jednak ten granatowy zostawiam, coś mi się tu poprzykrzywiało, to jednak ten granatowy e, zostawiam do białej koszuli na przykład. Super wygląda założony na białą koszulę, nawet do jeansów. E, I wiecie, podwinąć sobie nogawki i do tego trampki, to też fajnie wygląda. Ale to już nie jest... E, a ten taki bardzo sportowy, taki do latania na co dzień. Także podałam Wam te parametry chyba. Rozmiary. Są trzy rozmiary. X, S i S to szerokość czterdzieści osiem centymetrów sweterka, bo tak jak widzicie, on nie jest dopasowany. On jest luźny. Ale można zrobić sobie rozmiar mniejszy, jeśli chcesz dopasowany. Rozmiar M L to pięćdziesiąt trzy centymetry, a rozmiar największy to sześćdziesiąt dwa centymetry. Długość około pięćdziesiąt pięć centymetrów. I na takiej długości podane jest zużycie włóczki. Jeśli chcecie dłuższy sweterek, to wiadomo, że tej włóczki pójdzie trochę więcej. Rzędy skrócone są. Tak sobie tu idę teraz po kolei z wzorem zobaczyć, jak to jest robione. Kto robił zwyklaczka z dekoltem V, to już będzie wiedział, ponieważ tu jest tak samo dodawane przy dekolcie. Aha, nie jest to identyczny wzór jak z dekoltem V, tylko roz-, rozcięty. Tu jest trochę pozmieniana liczba oczek, bo z tamtego wychodziło inaczej, wychodzi ten fason po takiej przemianie nie wychodził do końca dobrze. Trzeba było zmienić liczbę oczek, żeby to ładnie w kardiganie wyglądało. Także nie myślcie, że tutaj po prostu rozdzieliłam sobie przód na pół, dorobiłam plisę i było ok, ponieważ ktoś się wyrwał tak w przedbiegach i zrobił bez wzoru ten kardigan, po prostu rozdzielając go tylko na pół i fason wyszedł skopany. Także tutaj jest tu fajnie. Co tu mam? Aha, są te tabelki pomocnicze, tak jak w moich tych wzorach przy zwyklaczkach. Są, tu jest X S S, dobrze, M L L. Dobrze, są tabelki pomocnicze, także można sobie lecieć z tabelką i odhaczać, który rząd mamy zrobiony, co bardzo ułatwia sprawę i wiem, że to lubicie. Nawet sama jak robiłam te cztery wersje, to przy każdej wersji miałam wydrukowaną tabelkę i sobie też zaznaczałam, który rząd mam zrobiony, żeby nie liczyć, ile oczek już dodałam na tym raglanie. Także jak sobie odhaczamy, to bardzo nam to ułatwia sprawę.
No i co więcej mogę Wam powiedzieć? Widzicie, jak te sweterki się prezentują, jak różne efekty można uzyskać. E, można robić sobie różne miksy. Zobaczycie też od poniedziałku sweterki testerek, które będą, mm, które będą publikować te posty. A może tu Wam wstawię te zdjęcia też po kolei. Właśnie, tutaj Wam pokażę, jeszcze jak gadam do Was, to będę Wam pokazywać niektóre z nich, te, które już dostałam, bo nie, nie dostałam wszystkich zdjęć, ale te, które mam, to Wam pokażę. A obserwujcie Instagram i Facebooka. Dziewczyny będą mnie oznaczać, to będą Wam się też wyświetlać te posty. Także zapraszam Was do wspólnego dziergania tego właśnie zwyklaczka w formie kardiganu. Są też warsztaty, jeśli ktoś potrzebuje filmu, jak go zrobić. A, no bo tu są dziurki na guziki. No to jest troszeczkę, wiecie, coś nowego, bo dekolt V już był. Plisa taka inna była przy, przy zwyklaczku, bo tak myślę, czy ktoś, kto ma warsztaty na zwyklaczka z dekoltem V, to może sobie kupić tylko wzór. Teoretycznie tak, ale plisa jest właśnie inna, bo tam była plisa, wiecie, no tu jest zamknięta, nie? Tą plisę się nabiera dookoła i się nabiera ją inaczej niż w tamtym wzorze. Są dziurki na guziki, które, których nie było, więc jeśli ktoś nie umie robić dziurek, to, to skorzysta na warsztatach. A jak przyszyć guziki do swetra, bo o ile guzik jest na nóżce, no to nie ma problemu z przyszyciem, ale jak mamy guzik płaski, taki jak tutaj, ja tu wzięłam takie guziki, które nie będą się odznaczać, ponieważ już plisa się odznacza. No to takie płaskie guziki inaczej przyszywa się do swetrów. Zobaczcie, na moim Instagramie jest rolka, jak przyszyć guzik do swetra, żeby ta plisa nie ciągnęła, żeby było ładnie. No i co? I o zwyklaczku to tyle. Dziergam już coś innego oczywiście. W ubiegłym odcinku Wam pokazywałam chustę z resztek i mówiłam, że mam taki koszyk resztek w odcieniach różowych i cały czas ten koszyk jest pełen, <laughs> mimo że mam już zrobiony korpus sweterka. Wygląda on tak, taki szalony. Szczegóły będę Wam pokazywać w następnym odcinku, który ukaże się za dwa tygodnie. Za tydzień nie będzie nowego odcinka. Mam nadzieję, że do tej pory skończę ten sweterek. Pokażę Wam tylko górę tutaj tak z bliska, bo ona już była też pokazywana na Instagramie. Jest ona zrobiona na bazie tego pierwszego zwyklaczka, tego z dekoltem V. Nie, Boże, z dekoltem okrągłym oczywiście. Tu zrobiłam rulonik, ściągacz, następnie rzędy skrócone w ściągaczu, które można pominąć. Można zrobić, jeśli ktoś się boi zwykłych rzędów skróconych, to można zrobić zwykły ściągacz.
Ale zobaczcie, jak ten ściągacz opada w dół, tutaj dekolt, dzięki temu jest bardzo wygodnie. Dzieje się tak właśnie dzięki rzędom skróconym. Także to jest na bazie zwyklaczka tego pierwszego z okrągłym dekoltem. Yy, opowiem o tym szczegółowo w następnym odcinku, także robię to i mam jeszcze zaczęte dwa swetry żakardowe i mam już prawie zrobiony mój kaftan, o którym mówiłam już wielokrotnie. Zostały mi tylko do dokończenia rękawy na długość, ponieważ go wyprałam przed, przed zakończeniem rękawów, bo myślałam, że się rozciągnie, ale nie rozciągnęło się nic, także elegancko. Także takie wymiary jak podam, to takie faktycznie wychodzą. Myślę, że te rękawy skończę jeszcze dzisiaj, ale ten, ten kaftan będzie testowany przez wakacje, także on się ukaże dopiero na jesień, ponieważ jest to duża dzianina i potrzebuję dać więcej czasu moim testerkom, chociaż ja już zaczęłam mówić, że ten zrobiłam chyba w marcu, później testerkom, później zwo- zwołałam, <laughs> ogłosiłam testy na ten zwyklaczek i słuchajcie, niektóre dziewczyny zrobiły go w półtora tygodnia, normalnie pracując. Ja mówię, no halo, macie czas do końca maja. Nie, po prostu poleciały po bandzie. Niektóre już zaczęły drugi robić. Ja mówię, spokojnie, spokojnie, bo wiecie, jak testerki szybko skończą testy, to później gonią mnie, bo one chcą publikować posty, bo one chcą pokazywać. A ja jestem w lesie, bo na przykład warsztaty niezgrane, bo plik niedokończony, bo dla Was tutaj film muszę nagrać pokazujący, a ona już tam tupią nogami, bo one chcą posty pokazywać. Także tak to jest z tymi moimi testerkami, że za szybko też nie mogę im tam, chyba za długie terminy daję, <laughs> daję. A miały na to yy, półtora miesiąca? Także teraz jak na ten kaftan dam im dwa miesiące, to przypuszczam, że w sierpniu już będą mi tam pukać, że e, skończyłyśmy, co masz dalej do testowania? <laughs> Ale wakacje planuję sobie takie zrobić y, luźniejsze. Y, planuję nie dziergać tyle, znaczy planuję nie tworzyć nowych wzorów, ponieważ y, w takim tempie te wzory robię, że już, już po prostu czuję sama przesyt i nie chcę Wam po prostu za chwilę z lodówki wyskakiwać z nowym wzorem. Także wakacje sobie tak troszkę odpocznę i będę dziergać rzeczy takie, na które, na które brakowało mi czasu, które sobie gdzieś tam wymyśliłam, takie, takie po prostu dla mnie. Idzie już do mnie włóczka. Poczekajcie, jaką ja włóczkę zamówiłam? Czy ja zamówiłam Florę?
Tak, idzie do mnie włóczka Flora w kolorze takim zimno-beżowym i czarnym. I chcę sobie zrobić fajną chustę <laughs> na szydełku, chociaż nie wiem, wiecie, no nie noszę chust, ale tak mi się spodobała ta chusta, bo widziałam na zdjęciu. Jest to projekt y, jakiejś marki modowej, chyba True, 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 True Religion. I ona jest niedostępna do kupienia, bo, bo ona mi się wyświetla chyba od dwóch czy trzech lat na Pinterestie. Ona jest niedostępna do kupienia, więc postanowiłam, może pokażę Wam tutaj zdjęcie. Postanowiłam sobie taką chustę zrobić. Ona jest robiona wzorem grany, więc tym takim jak w kwadratach babuni, więc nie ma w tym nic trudnego. Jeśli chcecie, to Wam pokażę, jak tę chustę zacząć, bo później się całą robi tak samo już. Jedynie na zakończeniu jest jakiś tam ozdobny wzorek, więc może też wybiorę jakiś taki, żeby e, użyć inny ten wzór, nie taki sam jak, jak w tej chuście, żeby nie było, że, że kopiuję jakieś znane marki. Chociaż faktycznie to ta chusta mnie zainspirowała i gdyby ona była gotowa do kupienia, to ja bym ją kupiła, niestety nie ma. Więc sobie taką zrobię. Oczywiście, jeśli by była z dobrym składem, bo słuchajcie, Flora na przykład to jest sześćdziesiąt pięć procent wełna i trzydzieści pięć procent alpaka. A te takie firmy, wiecie, modowe, to no nie sądzę, żeby ta chusta miała dobry skład. E, więc sobie taką przez wakacje wydziergam i ja już widzę się, po prostu ja się widzę, jak idę w tej chuście, e, w dżinsowych poszarpanych spodenkach, w kowbojkach, w białym t-shircie albo w białej lnianej koszuli i ta chusta zarzucona i taka do ziemi i po prostu wiecie, nie? Już to widzę. Fajnie, że na szydełko, że to jest taka dosyć grubsza, znaczy na szydełko grubsza włóczka, bo zazwyczaj robiłam z kokonków cieniutkich, a tutaj myślę, że polecę szydełkiem. Tu jest na trójkę, więc myślę, że na trzy i pół na pewno i tak. Zamówiłam sobie po osiem motków jasnego i ciemnego, bo w ogóle y, osiem motków za dużo na pewno. To będzie tysiąc sześćset metrów, czyli trzy tysiące dwieście. Chyba za dużo. Myślę, że dwa i pół tysiąca mi wystarczy na ten fragment beżowo-czarny. No i później jeszcze z dziesięć centymetrów tej koronki różowej. Do tej koronki różowej mam jakąś y, alpakę też od Dropsa. No, chociaż myślałam, że mam Florę, ale właśnie przed chwilą zerknęłam tam w pudełko i zobaczyłam, że to jest alpaka. Ale już nie będę zama... Bo, bo z Flory nie było chyba koloru takiego fajnego różowego. Były same takie jakieś jaskrawe.
I coś mi tam się nie podobało właśnie. Że nie mogłam dobrać, a alpaka ma taki fajny kolor, taki różowy, brudny. Jakaś antyczna róża, to wymyślam teraz, bo nie wiem, jak on się nazywa, ale takie brudne różowe właśnie pod antyczną różę podchodzą, czy antyczny róż, czy no coś takiego. Także taką chustę będę sobie robić. I te wakacje y, planuję tak właśnie uprzyjemnić sobie, chociaż pisanie wzorów też jest przyjemne, ale planuję y, robić takie rzeczy niesłużbowe. <laughs> Ja mówię, że jak robię coś y, nie dla wzoru, to jest niesłużbowe. No także tak. Także ja lecę y, na jeziorko, bo moja rodzinka pewnie dzisiaj będzie na deskach pływać. Lecę na jeziorko. A Was zapraszam do dziergania zwyklaczków, kardiganów. Zauważcie, że mimo że użyłam tutaj ciepłych włóczek, to przypuszczam, że będą one noszone całe lato, bo można je sobie zarzucić właśnie na sukienkę, na jakąś koszulkę na ramionczkach. Wiecie, no fajnie, fajnie sobie coś zarzucić. Także życzę, życzę Wam pięknego weekendu majowego, bogatego w dzierganie. W ogóle róbcie co chcecie, nie róbcie tego co musicie. Żeby tak życie mogło wyglądać, nie? Ja jadę na jeziorko. Do zobaczenia za dwa tygodnie.